Dlaczego plan ogólny jest tak ważnym narzędziem? Dla kogo plan ogólny będzie szansą, a dla kogo utrapieniem? Od tego momentu to nie Ty będziesz decydował o przeznaczeniu swojej nieruchomości. Skupmy się teraz na nieruchomościach, które nie posiadają miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. W tym momencie uniemożliwia Ci zabudowę poprzez wprowadzenie korzystnych zapisów w planie ogólnym. Ściśle określa, co na danej działce, na danej nieruchomości może istnieć. W tym momencie mamy szansę na to, żeby mieć wpływ na zapisy planu ogólnego. Cześć, ja nazywam się Przemek Łoń, a Wy oglądacie HAJSPLONtv. Przekształcimy każdą ziemię rolną, a grunt to pewna inwestycja. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat nowego narzędzia planistycznego, jakim jest plan ogólny. Plan ogólny, zgodnie z nowelizacją ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, będzie dotyczył każdej gminy i każdego miasta, czyli milionów Polaków. Plan ogólny będzie miał wpływ na Wasze życie i ceny nieruchomości w naszym kraju. Dlaczego plan ogólny jest tak ważnym narzędziem i dlaczego powinniśmy na ten temat dzisiaj szerzej porozmawiać? Odpowiemy sobie na pytania, kogo dotyczy, kto może na tym zyskać, kto może stracić na planie ogólnym, ale przede wszystkim powiemy sobie, jak wygląda proces planistyczny, jak wygląda tworzenie planu ogólnego przez gminę i jak Wy możecie uczestniczyć w tym ważnym dla Was wydarzeniu. A więc zaczynamy. Wyobraźcie sobie, że każda gmina w naszym kraju do końca 2025 roku jest zobowiązana wprowadzić na całym swoim terenie plan ogólny. Dla kogo plan ogólny będzie szansą, a dla kogo utrapieniem? Odpowiedzmy sobie na to pytanie. Plan ogólny będzie szansą dla właścicieli nieruchomości gruntowych, których ziemie w tym momencie są objęte miejscowym planem zagospodarowania z niekorzystnymi zapisami. Mam tutaj na myśli brak możliwości zabudowy takich działek. Dodatkowo plan ogólny będzie zagrożeniem również dla właścicieli nieruchomości gruntowych, które na ten moment nie są objęte miejscowym planem. Dla kogo będzie szansą? Być może i dla Ciebie. Jeżeli wykorzystasz swoją szansę na zmianę miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, który w tym momencie uniemożliwia Ci zabudowę, poprzez wprowadzenie korzystnych zapisów w planie ogólnym, wtedy będziesz miał szansę na zmianę MPZP. Plan ogólny dotyczy również właścicieli nieruchomości gruntowych, których działki w tym momencie nie są objęte miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego.
Każda działka, każdy metr kwadratowy, każdy hektar powierzchni na terenie danej gminy będzie do końca tego roku, 25, objęty planem ogólnym. Więc sam sobie odpowiedz na pytanie, czy warto uczestniczyć w procesie planistycznym i walczyć o pozytywne zapisy w nowym planie. Jakie zmiany dotyczą planu ogólnego? Przede wszystkim plan ogólny będzie aktem prawa miejscowego. Po drugie, zastąpi studium uwarunkowań i kierunków rozwoju gminy. Co za tym idzie, nie będzie już sytuacji, w której studium przeznacza daną nieruchomość pod uprawy rolne. Do tej pory moglibyśmy na takiej nieruchomości uzyskać decyzję o warunkach zabudowy, następnie pozwolenie na budowę. Moglibyśmy taką nieruchomość podzielić, zwiększyć jej wartość i zabudować. W tym momencie, po wejściu w życie planu ogólnego, jeżeli będzie wyznaczona strefa, która tą zabudowę będzie uniemożliwiała, na takiej działce nie uzyskasz warunków zabudowy, nie uzyskasz pozwolenia na budowę oraz nie podzielisz takiego gruntu. Po trzecie, co najważniejsze, plan ogólny obejmie swoimi zapisami teren całego naszego kraju, a więc również Twoją działkę. Z końcem 2025 roku, po wprowadzeniu planu ogólnego, zakończy się pewna era. Pewna ważna era, ponieważ od tego momentu to nie Ty będziesz decydował o przeznaczeniu swojej nieruchomości, będą o tym decydowali inni. Dlatego tak ważne jest, żebyś wziął udział w procesie planistycznym, pisał wnioski do gminy w sprawie zapisów nowego planu ogólnego, walczył o swoje dobro, walczył o swoje nieruchomości i zabezpieczał je przed negatywnymi zapisami w nowym planie ogólnym. Żebyście mogli lepiej zrozumieć znaczenie planu ogólnego, za chwilę pokażę Wam, na jakie grunty w obecnym procesie planistycznym dzielą się nieruchomości. Będą to grunty, które są objęte miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego oraz grunty, które takowym planem objęte nie są. Zapraszam Was serdecznie, zaczynamy. Witam Was w części praktycznej. Przedstawię teraz, na jakie grunty dzielą się nasze nieruchomości w zagospodarowaniu przestrzennym. Mówiliśmy o dwóch rodzajów gruntów, także są to grunty objęte miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego lub grunty, które miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego nie są objęte. Co do tych dwóch rodzajów gruntów, mają jedną wspólną cechę. Grunty z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego oraz bez miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego mogą być objęte studium uwarunkowań i kierunków rozwoju gminy. Może skupmy się w tym momencie na gruntach, które są objęte miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego i co to w ogóle jest miejscowy plan.
Miejscowy plan ściśle określa, co na danej działce, na danej nieruchomości może istnieć, może być wybudowane lub też miejscowy plan może mówić o tym, w jaki sposób dana nieruchomość może być wykorzystywana. Czyli tutaj mamy do czynienia zazwyczaj z terenami upraw rolnych, terenami zielonymi, terenami pod zabudowę, czy to jednorodzinną, czy też wielorodzinną. Poza tym dodatkowo, jeżeli mamy niekorzystne zapisy w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego, czyli zapisy, które mówią o tym, że danej nieruchomości nie można zabudować, plan ogólny będzie miał wpływ na przyszły MPZP. Dlaczego? Ponieważ miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego będzie musiał być zgodny z planem ogólnym. Czyli jeżeli jesteście właścicielami nieruchomości gruntowych, które są objęte miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, który mówi o tym, że waszej działki nie można zabudować, plan ogólny jest dla Was szansą, żeby Wasza nieruchomość była ujęta w przyszłym planie ogólnym możliwością zabudowy, czyli tak zwaną strefą planistyczną, która tą zabudowę umożliwia. Co jeszcze istotnego? Przeznaczenie zgodne z MPZP w działkach, które miejscowym planem zagospodarowania są objęte. I jeszcze raz powtórzę, to miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego mówi ściśle o tym, co na danej działce może mieć zastosowanie lub też czy taką działkę można zabudować i w jaki sposób można tą działkę wykorzystywać. Skupmy się teraz na nieruchomościach, które nie posiadają miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Tych jest zdecydowanie więcej, ponieważ około 80% powierzchni naszego kraju nie jest objęta miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Co w takiej sytuacji, co z takimi nieruchomościami możemy i powinniśmy zrobić? Nieruchomość, która nie jest objęta miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego do tej pory, czyli do końca 2025 roku, taką nieruchomość można było przekształcić. Czyli przy spełnieniu kilku podstawowych czynników, takich jak odpowiednia klasa gruntu, dojazd do danej nieruchomości, sąsiednie działki zabudowane, dostęp do mediów, taką działkę mogliście przekształcić poprzez uzyskanie pozytywnej decyzji o warunkach zabudowy, poprzez uzyskanie pozwolenia na budowę. Mogliście taką nieruchomość podzielić, zwiększyć jej wartość, sprzedać z zyskiem. W tym momencie, czyli do końca Po 2025 roku takie przekształcenie będzie niemożliwe, ponieważ te nieruchomości również będą objęte planem ogólnym. I teraz ważna rzecz, jeżeli Wasza nieruchomość jest objęta miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego lub też nie jest objęta miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, to i te, i te działki będą ujęte w planie ogólnym. Dlaczego to jest tak istotne i tak ważne? Ponieważ plan ogólny na długie lata przyporządkuje Waszą nieruchomość do konkretnego sposobu jej wykorzystania. Jest to szansa zarówno dla osób, które są właścicielami gruntów z miejscowym planem, jak i bez miejscowego planu, ponieważ przyszły miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego będzie musiał być zgodny z planem ogólnym. Czyli jeżeli właściciele gruntów, których działki są objęte miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego z brakiem możliwości zabudowy, mogą zmienić miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego tylko na podstawie zapisów planu ogólnego. Dlatego plan ogólny jest tak szalenie ważnym i istotnym narzędziem planistycznym i w tym momencie mamy szansę na to, żeby mieć wpływ na zapisy planu ogólnego. We wcześniejszym naszym odcinku pokazałem Wam, jak wypełnić wniosek do planu ogólnego, który jest tak naprawdę jedynym naszym narzędziem do tego, żeby zabiegać o pozytywne zapisy w planie, czyli o możliwość zabudowy Waszych nieruchomości. Jak wygląda sam proces planistyczny i kiedy możecie w tym procesie uczestniczyć? Po pierwsze, gmina obwieszcza na swojej stronie internetowej zazwyczaj informację o tym, że przystąpiła do prac nad planem ogólnym. Kolejnym krokiem ze strony gminy jest informacja do właścicieli nieruchomości gruntowych o terminie zbierania wniosków do planu. Zwykle po obwieszczeniu takiej informacji zainteresowani właściciele nieruchomości gruntowych mają 21 dni na to, żeby złożyć przygotowany wniosek do planu ogólnego na ręce wójta, burmistrza czy też prezydenta. Następnie gmina przygotowuje projekt planu ogólnego w konsultacji z urbanistami, wykłada taki projekt do informacji publicznej. Wtedy będziecie mieli szansę i możliwość, żeby uczestniczyć w tych partycypacjach społecznych, złożyć swoje uwagi do projektu planu. Kolejnym krokiem będzie już wyłożenie planu i to jest ostatni etap, w którym tak naprawdę nie mamy już nic do powiedzenia. Radziłbym i polecam przygotować się do samego wniosku do planu ogólnego, który należy złożyć w terminie do gminy. Dodatkowo być przygotowanym na konsultacje społeczne, być przygotowanym na wyłożenie projektu planu, żeby tam zgłosić swoje uwagi i zawalczyć o dobro Waszych nieruchomości.
Także podsumowując, kochani, plan ogólny może być dla Was szansą lub też udręką. To od Was zależy, jaka przyszłość czeka Wasze nieruchomości. Pamiętajcie o tym, że w poprzednim naszym materiale pokazujemy Wam, jak wypełnić wniosek do planu ogólnego. Subskrybujcie nasz kanał HAJSPLONtv. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dajcie łapki w górę. Do zobaczenia. Cześć!